Pokażę tu Państwu, jak wymienić płyn na zimę w spryskiwaczach samochodu. Należy pamiętać, że gdy były zalany wodą spryskiwacz, to w zimie może zamarznąć i może nam sprawiać kłopoty. Otóż ja tutaj wężykiem spuściłem wodę, która znajdowała się w tym pojemniczku. Ważne, aby woda była wszystka spuszczona. Następnie bierzemy płyn. Ten akurat jest do 40 stopni i należy wlać do pełna zbiorniczka. I co jakiś czas, gdy jest aura czysta i używamy często, po prostu kropimy szyby, należy sprawdzać stan tego płynu, aby jakaś niespodzianka nie spotkała nas w drodze. I będziemy mieli pewność, że nasze szyby i widoczność podczas jazdy będziemy mieli doskonałą widoczność. No i tak to wygląda obsługa. To zajmuje nam około kilka minutek, ale naprawdę jest jesień, ale warto to zrobić. Bardzo to polecam i zachęcam już teraz kierowców do zrobienia tej wymiany płynu. Dziękuję.